Było bardzo młodych ludzi, natomiast jest ich bardzo dużo.
No ale czy wtedy, ale nie jest tak, że ilość tych dzieci ze spektrum rośnie?
Lawinowo.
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 Gdzie szukamy przyczyn? Czy jesteśmy w stanie się wybronić?
Determinantów jest... Ja mam takie swoje myślenie, że to jest problem cywilizacyjny w tej chwili już.
Jesteśmy ciekawi.
W tej chwili mówi się o tym, że w 2030 roku w Stanach Zjednoczonych będzie kilkadziesiąt procent ludzi ze spektrum. To jest przerażające.
No, proszę cię.
Kiedy przeczytałam tę informację, to pomyślałam sobie w pierwszym momencie niemożliwe. Ale kiedy spojrzę na placówkę, w której pracuję, a w niej w porywach było 308 dzieci. To jest największa placówka na Śląsku. Przepisy polskie, obecnie oświatowe, pozwalają na to, żeby dzieci ze spektrum były w przedszkolach masowych, w grupach, tak?